A ja, drodzy, nie będę mówił swojego świadectwa, ale chciałbym wam podać taką dobrą wiadomość. Wielu z nas czytało Kryzys Sumienia, prawda? Pamiętamy taką postać Petera Gregersona. To był pracodawca Raymonda Franza i jego gospodarz, który go zatrudniał, a sam odłączył się wcześniej od organizacji, ponieważ zwątpił w jej nauki, o czym mówi w tym pierwszym filmie o świadkach, jaki był, Świadkowie Jehowy. On mówi w tym filmie o tym, że przeczytał książkę Dokonana Tajemnica z tysiąc dziewięćset, ona chyba była dziewiętnastego roku. I w tej książce wyczytał takie herezje, takie błędy, a rzekomo wtedy został ustanowiony niewolnik, tak? I on mówi, to była najgorsza z organizacji w tym czasie, jeśli chodzi o wykładanie Biblii. Dokonana tajemnica to jest błąd na błędzie, herezja na herezję. To jak Jezus mógł taką wybrać? I on mówi w tym filmie coś takiego. Wiecie, co się z nim dalej działo? Pamiętacie, że Raymond Franz został wykluczony za spożycie posiłku z Peterem Gregersonem. On był młodszy od Raymonda. Więc Peter Gregerson dłuższy czas wydawał takie czasopismo poświęcone naukom świadkom, świadków Jehowy i organizował konferencje, takie jak my tutaj w Stanach, gdzie się zgromadzali liczni byli świadkowie i tak dalej. Ale on dojrzał do tego, że zrozumiał, że jego chrzest w organizacji był niebiblijny i on prawdziwie się nawrócił. I on w dniu swoich osiemdziesiątych urodzin przyjął chrzest. Właśnie tam, gdzie mieszka, w stanie Alabama, w kościele, do którego się przyłączył. Dzisiaj ma osiemdziesiąt kilka lat, jest dalej czynny, wydaje broszury chrześcijańskie, głosi Ewangelię, mimo podeszłego wieku. Korespondowałem z nim. Jest bardzo taki, mówi, że on nie ma w sobie kwaśnych gron. Że on całkowicie przebaczył świadkom Jehowy, on nie ma do nich żadnego urazu, nie ma w sobie żadnych kwaśnych gron. Ma takie pełne miłości do nich podejście i między innymi napisał taką broszurę, ona się nazywa Złota Reguła, niedoceniony klucz do twojego życia. Także ten brat jest czynny w podeszłym wieku, jest głęboko wierzącym człowiekiem, napisał też broszurkę na temat tego, na temat organizacji świadków, czy ona jest potrzebna do zbawienia i jeszcze kilka innych pozycji. Także dalej organizuje te spotkania i jest pełen radości w Panu, także dobra wiadomość, że no, on poszedł całkowicie za Panem, bo niektórzy z nas mieli taki niedosyt co do Raymonda, że w swojej książce Kryzys Sumienia mówi, ludzie mnie pytają, gdzie ja teraz idę i gdzie się przyłączam. On tam pisze, nie odczuwam potrzeby, żeby iść gdziekolwiek. Jestem uczniem Syna Bożego i to wystarczy. Chciałbym wam powiedzieć, że żaden były świadek Jehowy tylko przez to, że zrozumiał, że tam jest błąd, nie jest od razu uczniem Syna Bożego. Jak mówiliśmy w pierwszym wykładzie, trzeba się narodzić na nowo, przylgnąć do Jezusa Chrystusa jako swego Pana i Zbawiciela.
Także i, i później mieć społeczność z ludźmi wierzącymi. Bo tak automatycznie, płynnie to się nie dzieje. Musi być krok zrobiony przez człowieka. I samo to, że się zrozumie błędy organizacji, to za mało. Raymond jakby pozostał gdzieś pośrodku. On już zmarł w dwa tysiące dziesiątym roku. Pan na pewno doceni jego trud, bo był bezinteresownym pracownikiem, pomagał ludziom, odpisywał z całego świata i co dobrego zrobił, to zrobił. Natomiast jego przyjaciel Peter poszedł o krok dalej, nie pozostał no jakby na takim rezerwie, tak jak Raymond miał do ludzi wierzących, trochę z kościołów i tak dalej. Peter normalnie ma społeczność z ludźmi wierzącymi z różnych społeczności i mimo podeszłego wieku jest dalej aktywny. Także taką wiadomością chciałem się podzielić.